A więc elo, elo, siema. Dziś nagrywam odcinek z nowej aktualizacji w Nulls Brawl Stars. Właśnie. I, no i Natana Hycery dwa też się ze mną, ale nie będzie gadać. A nie jak będzie, jak czasami... I, no, czasami będzie. No, to się przywitał. Zostawcie łapkę w górę i suba, bo lecimy po czterdzieści subów. Wpadajcie oczywiście do Natana Hycery dwa. Dobijmy mu dwadzieścia subów. Dobra? Taki challenge. Dobijmy dwadzieścia subów. Tutaj zostawcie u mnie pięć łapek w górę. Będzie kolejny odcinek z y, no, jakiś gierek taki. No i le lecimy. I sobie teraz wezmę tego to zadymiarza. Też są nowe obramowania drużyny, klubów. No właśnie. Tak więc fajnie. Podoba mi się ten update. No. Y, tutaj mam emotki. Są też nowe pucharki. <clears throat> Kurde, kurde. Proszę. Mm, Okej. Okay. O. Tutaj właśnie na tam przyszedł filmik. Dobra, zbierz sobie ten soczek. Dawaj na niego. O kurde. Ja uciekam chyba. Chociaż nie. Nie, chociaż tak. Nie. Dobra. Żyję, żyję. Yy, dobra. Tutaj dajemy sobie to. To leci w tamtego. No i rozwalamy ich. Też jako za dużo tutaj może nie będę gadać. Też, ale naprawdę bardzo się cieszę z tej aktualizacji. Fajna jest bardzo. Może zostawić łapkę dlatego. O kurde, no co za... Tam strzela w krzakach tylko. Siedzi i strzela, nie? Tylko to łapkę zostawcie. Ja się boję, że tam ktoś będzie. Dobra, no tam weź sobie ten soczek. O, dwa będą. Zbierz sobie. Teraz ja sobie tutaj wezmę. Kurde. The cleaner. Błagam. Jest. Zabijemy. Tak. Dobrze, chyba nawet uda się nam wygrać. Tak więc bardzo fajnie. Okej, tak więc y, tym się nie przejmujcie, bo to było powiadomienie. Ale dobra. O, dziesiąta ranga. Kozacko. I, i to równo. Dobra. Y, Dobra. <clears throat> W ogóle do Squeaka jest taka ciekawa rzecz, bo tutaj patrzcie, jest zwykły skin, nie? To jest dziwne. Są animowane. Tutaj mamy klub Akademii Prosów dwa, wbijajcie. I do Natana hcr dwa też do klubu wbijajcie. Team YouTube. Bardzo fajny klan. <laughs> Okej. <laughs> Tutaj mamy nowe emotki. Y, takie o. Wy sobie chwileczka. Okej, tak więc my już jesteśmy. Y, I teraz sobie zagramy. Y, kim grasz unicornem? Mm, dobra, jest, weźmy sobie unicorna. Mm. No, właśnie test od, właśnie Nata hcr dwa odbił puchy. Y, I my sobie weźmiemy Princess Shelly. <clears throat> No właśnie. Sorry właśnie, że będzie też mniej gadania, ale no, tu tak dzisiaj no nagrywamy. Wy, nagrywamy to. Y, dobra. <clears throat> W ogóle patrzcie, jeśli zostawicie suba i łapkę w górę, jeżeli nie zostawicie, to ten tik i to tik i ten oto pan, ten y, aż przyjdzie do was y, w nocy i was zabije. <laughs> Oczywiście żartujemy, ale no możecie zostawić tego lajka i suba. Y, ok. Y, kurde, tutaj kruk. Błagam, błagam. No nie, daj na Majku. Taki cleaner. <laughs> Dobra. Nata się respi, tutaj Barleyem koksi. No, trudno jest, dobra. No niestety nam się nie udało. <clears throat> No niestety minus, ale to jest nieważne. Y, y, dobra, powiedz teraz, y, kogo weźmiesz?
Pamkę.
O właśnie, powiedział coś nareszcie. Weź sobie pamkę. Jak chcesz, to mów. Dobra?
Nie.
Dobra, jak będziesz chcieć, no. Y, my sobie weźmiemy rubinowego kiełka. W ogóle możesz napisać w komentarzu, jaki dla was skin jest najładniejszy, prawda?
Mhm.
No właśnie. Tylko też możesz głośniej mówić, ale to nie musisz, no.
Dobra. Tutaj aż.
Wbijajcie do mojego klubu. W Brawl.
No.
Czyli w to, co teraz my gramy, bo był update.
Y, ok. Y, tutaj zagrywamy sobie przejście, żeby on nie doszedł. My sobie tutaj koksimy, nie?
Mhm.
Gdzieś taki niespodziewany update, nie? Potem nie wiem, kogo sobie przetestujemy, a na pewno kogoś. Tutaj sobie tak dajemy. Patrzcie, jakie nuby. Nie wierzę w to. O te o. Ale dostają damage. Tutaj emotka nowa. dziesięć. Nie. Błagam, nie. Za co? Oni na nas się fokusują. Co za ludzie. Tutaj musimy tego Darka. Dobra tam. Ale trzydzieści. trzydzieści chociaż, prawda?
Mhm.
Okej.
Ja teraz nie wiem, kogo wezmę.
No, w ogóle ja nie mam niku, takie wytyfy, nie? X D.
Ja mam dwie kropki, nie wiem, czemu mi dał taki nick.
No, dziwne, patrzcie. Dwie kropki. Ej, w ogóle tutaj, y, tutaj na górze pisze, że masz y, białe, a tak naprawdę masz fioletowe.
Nie.
A, bo tutaj, ale zbugowane. Dobra, jak wystarczy czas, coś inne sobie, ale szybko musimy też grać, y, no bo już trochę czasu minęło. Y,
Ja wezmę tego squeaka. Jak wy zostawicie łapkę w górę, to ja biorę tego squeaka.
Lunar. No, tak więc teraz.
Zostaw trzy... Zabawmy się. Macie trzy sekundy na kliknięcie łapki. A ja muszę tego squeaka dać do lobby. Także trzy, cztery.
Ry.
Mam nadzieję, że każdy zostawi łapkę.
Tak. I u Natana na kanale, i u mnie. Wiem, że Piperka to na tą mapę to jest totalne słabe coś, ale no, sobie weźmiemy.
Patrzcie. To
To, to jest inny ten squeak, to jest takie dziwne.
glutami strzela.
No.
Jak zwykły squeak, tylko... Albo plastelina to jest.
Ej, no w sumie.
W wodzie.
Tutaj Frank. Czego on gra złotym? Czego on nie gra? Na przykład D J-em. Ale jak chce, to niech gra.
I on, i on też nam pokazuje ten update, no bo inne strzały ma.
No. Ale ta Emz to totalnie jest z tym update'em powiązana. Zabita jeszcze. Ty tam Wizarda ciśnij.
Okej, zabity.
Ło, ale shot!
Nie, ja zginę, ja zginę.
Nie możesz.
Movementuję. Pep.
Dobra, ja ci idę tam pomóc.
Prawie zabiłem tego to nani, ale ja zginąłem. To albo tego, nie wiem.
O. Nie! Jezus! Ja zapomniałam, że ten ult się dwa lata wciskuje, ale dobra.
Dwa lata.
No. Dobra, teraz
Ja teraz Princess Shelly.
ja Wizarda Barleya. Właśnie teraz będą takie aktualizacje, jak coś to my mamy przedpremierowo, to i tak fajnie, bo możemy sobie testować.
Na, na goglach polecam to pobrać.
Tak, na Happy Modzie.
Nie, na goglach.
A no na goglach.
Chodzicie tam, no i tam pobie, pobrać musicie.
Łapka w górę.
E, to jest e, sto sześćdziesiąt dziewięć megabitów.
Tak. No ale też się tym nie przejmujcie, ale warto wydać, bo to są naprawdę fajne rzeczy.
No właśnie, chyba że potem, no, potem na Happy Modzie się pojawi. Ja zabiję Nani teraz.
Ja tutaj cisnę ich. Ich z przodu leżą.
Ja, ja na środku będę. Ja będę na środku.
Ok. Oni tutaj zdedali już. dziesięć minut odcinka, co tak szybko?
No nie wiem.
Jakoś szybko.
Bądźmy na środku.
Tam się leją.
To ten mecz jeszcze wygramy.
No, dobra, on deda. Bardzo ładnie.
A fajny nick tu ma.
No, tutaj jakiś król Filip jest. Tutaj jakiś kolejny Brawl Stars. U ciebie też na odcinku był jakiś Leon Brawl Stars.
No.
X D.
Chyba.
No, taki Leon sali, nie? Ja widziałam, bo ja go zabijam akurat. Dobra, ty tu mam Serge'a. Y, zabiłem sobie go bardzo ładnie. Tutaj sobie go... O, jeszcze Nathan zabił.
Dobra.
Emotka pucharka. Teraz wam pokażę, jakie w ogóle emotki pucharków dodali. Bo bardzo fajne. Zobaczcie. Tutaj są takie, o.
Tak w ogóle ten skin Princess Shelly bije pantoflami. Strzela pantoflami.
No. A jeszcze emotki animowane niektóre.
I ten, ten pucharek ten z, z tym ogniem jest anonimowany.
Okej. Anonimowa. No. Dobra, ja sobie teraz wezmę El Dragona.
El Dragona?
Wardosso.
Gosso.
No.
I to ja wezmę mm,
Różowego chyba nie będę grać nim. Jak będziesz chcieć, to ty możesz nim.
rubinowy kiełk.
Ok. Spoko.
Napiszcie w komentarzach, jaki skin dla was jest ładniejszy. Czy rubinowy książę kiełk, czy em, emeraldowy, szmaragdowy.
Tak. Dla mnie szmaragdowy chyba.
Dla mnie rubinowy.
No. W ogóle do Rubina, y, Sprouta i szmaragdowego i do tych El Dragonów to są te no, takie nowe emotki legendarne.
Ma ładne te kolorki. No, patrzcie.
No, jakieś lagi tutaj są.
Mortis. Bezbronny.
Patrzcie na ten zamek. Czerwony.
No, bardzo ładny.
Jeszcze, jeszcze ten miecz.
O kurde, co on robi?
O nie!
Nie!
Ja też się zaklinowałem.
Dobra.
Nie.
Szkoda, że straciliśmy, ale...
dziewięćdziesiąt. Ja spadłem totalnie.
No ja też. O kurde.
Na kiełku.
Ej, grałeś Pamką?
Tylko tak. A ty też możesz.
A to ja już nie będę jej testować. Nie, ja już nie będę jej raczej.
Ja zagram tym Coltem.
Spoko. Ej, to testowałam tego Aża? To sobie teraz weźmiemy zwykłego.
Ja, ja chyba nie grałem jeszcze aż.
O, to potem będziesz mogłeś zagrać.
Ninja.
Naprawdę mi się podoba ten zadymiarz. A wam? Napiszcie w komentarzu.
No właśnie.
Wpadajcie właśnie też na kanał Natan, hcr dwa, Filox ty.
Szybciej raczej dwa.
Ano, bo ja czasem mówię tak hcr dwa, tak dziwnie jest, nie? Te serduszko wyślemy. Musimy się podleczyć gadżetem.
Suk! Suk! Zrobię fake suka. Będę w krzakach.
Spoko.
Albo nie.
My tutaj sobie ciśniemy to Sandy, bo tam poszło w krzaki.
Nie wiem sobie.
Uważaj, bo tu Sandy właśnie jest, no. Ten kolc jest śmieszny. O kurde.
Tylko no nawet. O nie!
Ona tutaj do mnie po- podlazła.
Ten Colt chyba z dwadzieścia ma.
Ile? Ale simujemy się.
Nie wiem, nie widziałem. Widziałem osiem. Ale teraz ma zdecydowanie mniej.
Co za...
Ja teraz gram Ash, czyli Popiół.
Ej, no... Spoko. No bo to popiół jest. Dobra, tutaj weźmie sobie ninja. Hmm.
I u mnie będzie opening niedługo.
No. Tak więc wpadajcie. Ja sobie unicorna wezmę. Bo nim nie grałam. Potem może Pamkę właśnie też.
Opening będzie może ponad dwieście megaboxów i tam są, patrzcie.
Patrzcie, dwie piperki! A, ale S.
No. Czyli już mają przegraną.
No, w ogóle.
Kot Farel. A nie, to nie jest kot. To nie jest Farel.
A w ogóle jest też, y, powróciła mapa Palisady, kiedyś była.
To nie jest kot Farel, bo po pierwsze nie ma E na końcu w kodzie. No i tyle. A Farel nie ma hard moda i cheatów.
No. Chyba że coś tam wiedzą, nie? Ale raczej nie.
Ale nie.
No. Taki po prostu dał sobie nick, żeby wpisywać zwykłym Brawl Stars Scott Farrell.
Raczej to nie jest.
Chyba.
A nie, to nie jest raczej prawdziwy.
No, tutaj weźmiemy sobie emotkę pucharka. No niestety dodaliśmy.
Mm, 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 mm.
Dobra. W ogóle aż fajny zadymiarz, nie? Mi się nim fajnie gra.
O, ale ładnie go porobiłeś.
Ale, ale w Arzu, w popiole, e, e, najlepsza jest ta furia.
Ała. No, bo to fu...
Popiół.
Patrz, zabijesz ją!
Popiół da mi moc.
Popiół lecisz. Dyry... O nie. Ale bardzo ładnie zabiłeś ją. Pamka. Dobra, trzydzieści, chociaż odrobiliśmy te pucharki, co spadłem ja.
Mi mega.
No.
Ja niedługo wbijam osiemdziesiąt ka.
Dobra, sobie teraz tą pamkę wezmę.
siedemdziesiąt puch na palce.
No.
Wiesz, ile ja mam puch na palce?
Ej, potem, jeśli skończymy testować większość z tych skinów, jeżeli już nie ma skinów na ten, to możesz sobie złotego jakiegoś wybrać.
A mogę ze starej aktualizacji?
No, dawaj, jak chcesz.
Albo nie.
No, bo to nowa aktualizacja.
Mm.
Lunar?
Nie. Nie Lunar.
A, czaszka.
To.
No.
Pokażę wam te strzały.
Ta pamka za dużo w ogóle będzie kosztować. Wiecie, ile ona będzie kosztować? Na tam powiedz.
trzysta gemów.
Tak.
Patrzcie te kolorowe strzały tej Piper.
Tak. I tej, tej pamki.
Mega ładne.
Ta pamka więzi smoka, to jest tak ładne.
Do tej pamki niczego nie brakuje.
No, ładnie ją zrobili. Mi się podoba.
Mi mega. Ja w ogóle El Primo trafiłem.
Żaden... Ej, wszystkie postacie mają chyba jakieś skiny, nie?
Patrz, patrzcie na te bomby. Widzicie? Też są inne.
No. My sobie w tych zadymiarzy lejemy?
Patrzcie w ogóle na to działko, jakie ono jest piękne.
Tak.
Gemy i diamenty.
O nie! Nie, nie zobaczyłam. Jeszcze mam zero pucharków.
Ja minus dziewięćdziesiąt jeden. O nie, spadłem jeden pucharek z trzydziestej piątej rangi.
No, ale tak nie może być. Bierzemy teraz rubinowego, bo jeszcze nim nie graliśmy.
Patrz.
No. Ej, ten ostatni skin, wybierz sobie jakiegoś ostatniego, a potem zagramy sobie friendly game'a.
Friendly Game'a?
No i skończymy odcinek.
A może być na mojej mapie?
Ok. Weź sobie jakiegoś skinka, możesz nawet złotego z tej aktualizacji.
Z tej?
No, dawaj.
To wiem już jakiego.
No, dawaj.
Tylko nie wiem, czy tu... O.
O, Nani? Dobra, Nani. Bierzemy sobie Nani. No i postaramy się teraz to wygrać, bo to ostatnia gierka na pucharkach.
Złoty Pep.
No.
Pep.
No, ja wolę Pep.
Ja też.
Nie wiem czego.
Kret.
Pepa. <laughs>
Kreta.
O nie, nie, nie. A dobra. A tutaj musimy tego Mortisa uniknąć.
No, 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 no.
Tutaj musimy tego Mortisa unikać, bo ona...
Napiszcie, napiszcie, czy chcecie. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie na moim kanale Clash Royale.
Tak, napiszcie, bo Nata ma klasza.
Dziewiąta arena.
Wow.
Tam w jednym sezonie miałem Ultimate Championa. Pamiętam, ale to na innym koncie było.
No. Ach, niestety przegraliśmy.
Dobra.
To gram Friendly Game'a.
Spoko.
Na moich mapach.
Tak w ogóle straciliśmy dwieście pół.
Najlepsza mapa normalnie. To jest najlepsza mapa.
Jaka?
No, a sam zobacz.
A no to jest kozacka mapka. Dobra, my weźmiemy sobie na przykład jakąś fajną postać. Nie, Asha, nie. Hmm. Z tej aktualizacji jakiś fajny skin. Czyżby jest? Na tą mapę jeszcze musi być dobry. Chyba jest.
Okej.
Ja sobie Hudson Colta wziąłem.
Hat.
No.
Dom.
Colt. A ty wziąłeś sobie Dynamike'a.
L T Colta.
No. Ja wziąłem...
Ja tutaj praktycznie nic nie zrobię.
Nie, ja, ja bardziej nic nie zrobię.
Ale mogę trollować. Mogę trollować, ale na pewno mi to zepsujecie. Patrzcie, tutaj ten niezniszczalny murek jest w ogóle.
No, patrzcie na to, on to, jego się nie da zniszczyć.
No, nawet ultem.
Co za dary? Ja to zniszczyłem tobie.
Patrzcie, zaraz, zaraz wam to zaprezentuję. Czekaj, daj nabić ulta.
Spoko.
Patrzcie, patrzcie, no nie.
Daryl idzie. O nie, sorry.
Patrzcie, nie wiem, czy tam widzicie. Ale patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Ja pokój robię.
Patrzcie i nie da się.
Patrzcie na ten murek. Niezniszczalny. Ej, domek robimy.
Żelazo.
Ej, patrz, ten domek jest. Tam serce trzeba podwalić. O nie, zginąłem.
Uuu. Ej, dzięki za wykucie tego.
No, jeśli zostawicie pięć łapek. Albo nie, sześć, jeśli zostawicie łapek.
Zostawcie sześć.
Tak, zostawcie sześć łapek.
Będą ze mną odcinki.
Tak.
I to bardzo dużo.
Ej, co to Bel robi? Bel, zostaw go. O, dobrze i tak. Niech zginie sobie.
Dobra.
Ja cię nie zabiję.
O.
Ha! Dobrze temu botowi, tak?
To ja też ciebie.
Nie, sorry!
O, nie.
Przepraszam.
Mm. Ja. Jak ich zabiłem.
My tutaj lecimy.
Nie, ej, za... Zaraz przegrywam jedną gwiazdką. W ogóle ja dwóch gadżetów nie używam.
Ja użyłem wszystkie niestety.
Ja dopiero jednego.
Dobra. O nie! Sześć mnie zabił! Przegramy! Nie!
O nie.
Ale to dobrze zagraliście.
Wygraliście.
No, kurde, ale...
Jeszcze jedna gierka dawaj.
Nie, już nie, nie starczy nawet chyba czasu. Dobra.
Jeszcze jedna.
Ej, czekaj, wyjdź z drużyny.
No.
Ja cię zaproszę. Zaakceptuj.
No.
I patrz na to.
No.
Ustaw sobie, na przykład ustaw sobie pamkę złą, tą nowego skina.
Okej.
Daj sobie emotkę do pamki, łapka w górę.
Okay. Eee, eee, a sub to ta.
O tak, subskrybuj. Dobra, no i chyba już kończymy odcinek, nie?
No.
Dobra, pamiętajcie o subskrypcji kanału, wpadajcie na kanał ntan hcr dwa i Filoksyty.
Polecam.
Tak, zostawcie sześć łapek w górę, a my już kończymy odcinek.
Mi, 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 mi dobicie dwadzieścia.
Tu są nowe emotki. Dobijmy Natanowi H C R dwa dwadzieścia subów i żegnam się z tym.
A nagle widzowie to łączają do tego było.
Dobra, no i widzimy się w innych odcinkach i siemka!